A więc cześć moje białe serki, z tej strony oczywiście ta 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 ta. Dzisiaj tematycznie Blackpink, gdyż jadę dzisiaj na film o Blackpink. Kupiłam sobie takie okularki, ale widzę już, że odbija się w nich okno, więc chyba sobie je odpuścimy. I w dzisiejszym filmie otwieram sobie pluszowego Chongbonga, pluszową maskotkę Dwaekkiego z S K ZOO, czyli maskotki Changbina ze Stray Kids. Tak jak pewnie kojarzycie, na moim kanale jest już e, unboxing między innymi tego pięknego pana, czyli lalki Jungkooka z B T S, aka mojego U B od czterech lat. Więc teraz w końcu będzie miał przyjaciela. Co prawda nie jest to lalka, ale jest to w zasadzie taka, można powiedzieć, pluszowa lalka, taka szmacianka. Szmacianka to nie brzmi najlepiej. W każdym razie ja się mega cieszę, bo czekałam na nią dość długo. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy do otwierania. Wiecie co? Zapomniałam, a miałam się ubrać na czarno, żeby pasować do Dwaekkiego. Jeszcze czekajcie, to jest ogrywalne. Różowa paczuszka, różowe nożyczki, tak jak wszystko w tym pokoju. Jeszcze Wam opowiem anegdotkę, żebyście spodziewali się mniej więcej tego, co tu jest. To, co sobie teraz wyobrażacie, może mieć troszeczkę inny obraz niż to, co rzeczywiście się tam znajduje. Let me tell you the story, tak? Ja teraz mam strasznie dużo wydatków koniecznych, tak zwanych, na które muszę wydać pieniądze, a niekoniecznie chcę. I dlatego właśnie było troszkę zaciskanie pasa w ostatnim czasie. Nie kupowałam żadnych ani k-popowych albumów, ani merchu. To też zauważyliście pewnie po moim kanale, gdyż nie nagrywałam żadnego unboxingu. Ostatni unboxing był chyba na moje urodziny, czyli w kwietniu. I to jeszcze dostałam album, a nie e, kupiłam. Koniec końców, w końcu dotarł do mnie, może już zacznę to otwierać, lekki przypływ gotówki. I stwierdziłam, że skoro tak ładnie zbierałam pieniądze cały ten czas i mam troszeczkę zanadto, to sprawię sobie prezent. I tym prezentem miało być właśnie pluszowy, pluszowy Dwaekki, pluso, pluszowe S K ZOO. Więc wchod- weszłam na oryginalną stronę S K ZOO i zacznijmy od tego, że było to wyprzedane. Okej, otworzyłam to już, ale nie chcę tam za bardzo kukać. Byłam gotowa kupić to tu i teraz, tu i wtedy, tam i wtedy, ale było to wyprzedane. A potem, gdy szukałam na innych stronach, okazało się, że taki pluszowy, kurczę, świnko króliczek kosztuje trzysta polskich złotych, co jak na mój budżet jest jednak troszkę za dużo jak za pluszowego prosiaka. Natomiast byłam naprawdę gotowa kupić to w tamtym momencie, ale tak jak mówię, było to wyprzedane i chwała Bogu, budziłam się drugiego dnia z myślą, ja pier-, czy ja wczoraj naprawdę chciałam wydać trzysta złotych na pluszowego prosiaka. Więc e, weszłam na wszystkim dobrze znaną i kochaną stronę AliExpress i tam znalazłam właśnie podróbkę, co prawda, e, ale jednak naszego Dwaekkiego. Gdyż no fajnie by było mieć oryginalnego, nie powiem, ale jednak ja chciałam po prostu go mieć dla wystroju, dla samej e, świadomości posiadania Baby Dwaekki. Cóż, no jest jaki jest, ale będę go kochać całym sercem. Nowciaks, jeśli to oglądasz, przepraszam, że kupuję podróby, wiem, że cię zawiodłam, ale bywa i tak.
I mam nadzieję, że nie będziecie kupować podróbek.
I zapraszam.
Ja pierdaszę, jakie to jest urocze! Jak widzicie, dobra, może damy mu oddychać. Jak widzicie, jest bardzo szczelnie zawiązany w worek, może dlatego mu tak troszkę mordkę rozkwasiło biedactwu. Natomiast też, jak widzicie, mamy matching outfitów, tak jak powiedziałam. <laughs> Dobra, otwórzmy tego Urbisa. Ja cię, jaki... Look at this, so good! Dobrze, uspokój się, Patrycja. To tylko pluszowy prosiak. O mój Boże, jakie to jest przeurocze! Look at him! It's so cute! Jezus, nie mogę z tego go... A te stópki! <laughs> Jaki słodziak! Więc tak się... Jezus, ja nie mogę go... Na... Ja nie wiem nawet, jak go trzymać w ręce. Look at him. It's so... So goddamn beautiful. E, troszkę mu się też koszulka podciągnęła, więc popoprawiamy go tutaj. Okej. On ma nawet puszek! To jest zdecydowanie warte każdych... Dobra, może nie trzystu złotych, ale <laughs> sporej ilości pieniędzy na pewno. Na pewno tyle, ile na niego, za niego dałam, jest warty. Amen w pacierzu. Po oryginalnej stronie SKZOO są... Amadela, Amadela, Amarela, Amarela. Na oryginalnej stronie SKZOO są też y, ubranka różne do nich z różnych evencików. I bardzo bym chciała sobie też jakiś może kiedyś sprawić, gdybym miała e, na to fundusze. Dlatego zobaczymy, czy ta koszulka jest do niego doszyta, czy jest zdejmowalna, ale już widzę, że chyba jest zdejmowalna. Dlatego moja ulubiona część wszystkich unboxingów maskotek k-popowych idoli, rozbieranie ich. Zdjąć, zaraz, zaraz będziemy go rozbierać. Patrzcie na te, jak to się nazywa, jak się nazywają kończyny świni? Ra nie race, tylko race? Nie mam pojęcia, ale look at this łapka. Ogarnij się, Patrycjo, to tylko pluszowy prosiak, pamiętaj o tym. Przez głowę mu to raczej nie przejdzie, bo baniak to ma dosyć spory, ale spróbujemy dołem. O, nie mogę jeszcze z tego ogonka. Dobra, wyjmuj łapę, ale ma troszeczkę... Nie, że oceniam, ale łapy <laughs> to ma troszeczkę kiepsko skoordynowane. W sensie ta jest taka siu, a ta jest trochę przygięta, ale i tak go kocham. Teraz mogę odwzorować tego mema z Sungminem. Nie pamiętam, jaką Sungmin tam miał minę, ale chyba się śmiał. Także, także jest git. Pragnę się pochwalić, że jest taka bieda, że zrobiłam sobie <laughs> nawet papierowego Dwaekkiego i tak on się prezentuje.
Jeden do jednego. I jak on będzie przekozacko wyglądał na mojej półce, I cannot. Tak się prezentuje jego szlafroczek. Ale w ogóle podwinął mu się rękawik, także dobrze, że go zdjęłam, bo możemy teraz go naprawić. Tak się prezentuje jego przyodzienie. Jest napis S K, S K Z, tak, ich logo, tak <laughs> chciałam mówić S K Z U, ale S K Z. Dwa małe rękawki na dwie małe świnkorączki. Nie jest jakoś super mięciutki, powiem wam, ale to pewnie dlatego, żeby, żeby po prostu stał yy, be, nieruchomo, bez, w sensie wiecie o co chodzi, yy, żeby po prostu się utrzymywał, ale no ja jestem zachwycona. Bardzo przyjemny materiał to jest, to jest taki troszeczkę jakby, taki, ciężko stwierdzić, taki plusz. Merch z B T dwadzieścia jeden też jest z tego wykonany, bo mam akurat R J'a poduszkę i on jest wykonany z dokładnie tego samego materiału. To jest ten taki materiał, że on widać, w którą stronę przesuwasz palcami. O właśnie, widzicie to, prawda? Jakie powstają zmiany kolorów. Jego główka jest przeurocza. No kurczę, no przecież to jest tak przesłodkie. E, z bliska, jeśli się przyjrzymy, ma tutaj uszka, które akurat nie są tak porządnie wypchane, dlatego one są takie trochę kła-, kłapowate, kłapouchy. E, ale one są mega porządnie wykonane, tu wszystko jest pięknie, ładnie obszyte z innego materiału, tak samo grzyweczka jest tutaj, e, wyszyta i tak samo oczka i nosek i polisie, wszystko jest wyszyte, więc to nie jest tak, że to są na przykład naprasowanki albo nie wiem, e, jakieś naklejki czy coś takiego. Są po prostu wszystko pięknie wyszyte, tak jak w oryginalnych, prawdopodobnie, gdyż nigdy oryginalnego Chongbonga w ręce nie trzymałam, co prawda, ale z tego co widziałam, tak jak w oryginalnych S K Zoo Plushies jest. Jedyne, do czego bym się przyczepiła, jeśli chodzi o tą AliExpressową wersję, to rzeczywiście do tych rączek, no bo chyba sami to widzicie, że ta jest tak ładnie okrąglutka i nawet troszeczkę zawinięta, a ta jest taka po prostu trójkątna, w sensie on wygląda, jakby stał następująco. Tak, ale you get the point. No, niżej na dole też tutaj wszystko jest porządnie przyszyte, a szwów prawie w ogóle nie widać, nie licząc tego podbródka. Ma trochę jak Andrzej Duda pupcie na brodzie. Natomiast y, tutaj na dole, jak widzicie, jest wyszyty nawet pępuszek, co jest przekochane, gdyż y, wiem, że S K Zoo oryginalne też mają wyszyte te pępuszki i bałam się, że czegoś takiego w wersji podrabianej niestety nie będzie, ale jest i jest wykonany bardzo porządnie. I tak samo piękne stópki, wy-, wyprofilowane, trzy palce, tak jak prawdziwa świńska raca. Ra-, nie wiem, to się raca nazywa? Chyba nie raca. Race? Co, coś wydaje mi się, że coś związanego z racą, ale nie jestem pewna, czy to się nazywa race. Racica! Racica! Właśnie, raciczki. Raciczki ma takie <laughs> małe, bielutkie, wyprofilowane raciczki. Przeurocze. Ubierzmy mu teraz koszuleczkę. Koszulka, nie wiem jak te oryginalne, gdyż... No już, już, wybekaj się dziecko, wybekaj się. Nie wiem jak te... <laughs> jak to słodko wygląda. Ło, no, trzymaj się. Nie wiem jak te oryginalne... <laughs> Nie mogę z tego.
E, nie wiem, jak te oryginalne koszuleczki się prezentują z bliska, gdyż, tak jak mówię, na żywo nigdy z bliska S K Z O nie widziałam, tyle co na przykład na TikTokach czy na YouTubie, ale koszulka jest już wykonana odrobinkę gorzej, choć i tak bardzo dobrze, gdyż na przykład tutaj jest troszeczkę jakby od dołu krzywo ścięta, mam wrażenie, i nie jest jakby zaszyta, przez co może się to łatwo porwać. E, I tak samo, znaczy z tymi rękawami jest dobrze. Ogólnie nie jest tak źle, w sensie jak na swoją cenę, to jest naprawdę bardzo dobrze wykonane. Ja jestem zadowolona z takiego, jakiego mam. Jest prześliczny, jest naprawdę świetnie wykonany. Woo! Także teraz będę robić triki z Dwaekim, ale on jest, mega łatwo się go chwyta, w sensie do łapania jest naprawdę super easy. Tak, także ja razem z Dwaekim dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie ten kanał. No, no czemu? No czemu? Widzimy się już któryś raz tutaj, a Ty nadal mnie nie subskrybujesz. No dlaczego? Spójrz mu w oczy i powiedz prawdziwy powód. Dlaczego? No właśnie, nie ma powodu, <laughs> dlatego zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego.